Dzień dobry. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu poświęconego tematyce głębokich sieci neuronowych. Poprzednio pokazywałem, w jaki sposób można użyć środowiska MATLAB, kamery internetowej oraz gotowej głębokiej sieci neuronowej do rozpoznawania obiektów na obrazach. Jak można było zauważyć, sieć nie zawsze poprawnie rozpoznawała nowe obiekty. Tym razem na przykładzie postaram się przedstawić, w jaki sposób można wykorzystać nauczoną sieć głęboką do realizacji innego, ale pokrewnego problemu. Jest to tak zwany transfer learning. Krótkie przypomnienie, co to jest deep learning, czyli głębokie uczenie. Głębokie uczenie jest rodzajem uczenia maszynowego, w którym uczy się model wykonywać określone zadania bezpośrednio z danych, np. obrazów, tekstu lub dźwięku. Jakie to mogą być zadania? Mogą to być zadania klasyfikacji, detekcji lokalizacji, semantycznej segmentacji lub też predykcji. Przykład, który chciałbym dzisiaj przedstawić, będzie dotyczył dostosowania wyszkolonej sieci alexnet do rozpoznawania własnych klas obiektów. Sieć alexnet została nauczona rozpoznawać obiekty należące do jednej z 1000 kategorii. Naszym celem będzie dostosowanie sieci tak, aby rozpoznawała obiekty należące do 5 klas. Aby móc uruchomić ten przykład, wymagany jest toolbox Deep Learning Toolbox oraz dodatek Deep Learning Toolbox Model for AlexNet Network. Sposób instalacji tego dodatku omówiłem w poprzednim filmie. Aby zrozumieć, na czym polega Transfer Learning, wróćmy do budowy sieci konwolucyjnej. Składa się ona z warstw odpowiedzialnych za wyodrębnianie z obrazu cech. Są to warstwy konwolucyjne, ReLU i pooling. Z kolei zadaniem ostatnich warstw Fully Connected i Softmax jest klasyfikacja na podstawie cech wykrytych w poprzednich warstwach. Aby dostosować sieć do realizacji podobnego problemu, wykorzystuje się fakt, iż początkowe warstwy sieci wykształciły wcześniej w procesie uczenia odpowiednie detektory cech. Ponieważ obrazy różnych obiektów zawierają podobne cechy, czyli krawędzie, kolory, gradienty, możemy założyć, iż na nowych obrazach cechy te będą podobne. Pozostawiamy więc warstwy konwolucyjne sieci bez zmian. Zastępujemy natomiast ostatnie warstwy sieci nowymi, tak skonfigurowanymi, aby dokonywały rozpoznawania nowych kategorii obiektów. Następnie ponownie uczymy sieć przy pomocy nowego zbioru danych uczących. Przejdźmy może do środowiska MATLAB. Aby uruchomić przykład, będziemy potrzebować jeszcze dane uczące. Ja sobie wcześniej takie dane przygotowałem.
Zawierają one obrazy podzielone na 5 różnych kategorii. W każdej kategorii jest około 70 obrazów. I te dane będziemy używać do uczenia sieci. Aby uprościć odczytywanie tych danych, można wykorzystać obiekt Image Datastore, który jest jakby takim kontenerem pozwalającym na uzyskanie dostępu do danych umieszczonych w określonym katalogu. Poprzez odpowiednie parametry możemy poinformować ten obiekt, aby traktował podfoldery jako źródła obrazów należących do różnych kategorii i w ten sposób realizował automatyczną adnotację tych obrazów. Obiekt ten posiada również dodatkowe metody i funkcje pomocnicze, które na przykład pozwalają na automatyczny podział całego takiego zbioru danych na zbiór uczący i zbiór walidujący przy stosunku 70% do 30% w tym przypadku w przykładzie. W wyniku tego uzyskujemy jakby dwa niezależne obiekty Datastore. Każdy z nich zawiera losowo poprzydzielane obrazy z oryginalnego zbioru danych. Możemy użyć w tym momencie takiego zbioru, na przykład image IMDS train, do wczytania dowolnego obrazu z tego zbioru, wizualizacji. Następnie wczytujemy gotową sieć alexnet. Potrzebujemy oczywiście jeszcze informacji o rozmiarze pierwszej warstwy, czyli informacji, jaki rozmiar obrazów akceptuje sieć na wejściu. Możemy sobie standardowo tutaj wczytuję przy pomocy funkcji imread, wczytuję obraz testowy i próbuję go sklasyfikować gotową siecią alexnet, podobnie jak w poprzednim przykładzie. Widać, że obiekt nie został poprawnie rozpoznany. Dlatego przechodzimy właśnie do zastąpienia ostatnich warstw nowymi warstwami. Jak można to zrobić? No, obiekt sieci posiada warstwy, więc możemy w tym przypadku wziąć wszystkie warstwy oprócz trzech ostatnich, przypisać je do odpowiedniej zmiennej layer transfer, a następnie zrobić sobie strukturę nowych warstw, które zawierają właśnie te pierwsze warstwy oraz trzy nowe warstwy, które zastępują te trzy ostatnie, które usunęliśmy, czyli Fully Connected, Softmax i Classification Layer. Różnica jest tylko taka, że warstwa Fully Connected w tym momencie dostosowana jest do liczby klas, która nas interesuje.
Kolejną operacją, którą możemy zrobić, nie jest ona oczywiście wymagana, jeżeli dysponujemy niewielkim zbiorem danych uczących, warto również zrobić pewną operację, która się nazywa Data Augmentation, która pozwala na sztuczne zwiększenie liczby obrazów uczących poprzez odpowiednie rotacje, translacje obrazów uczących ze zbioru, którym dysponujemy. W tym celu możemy użyć bardzo wygodny obiekt Image Data Augmenter, któremu podajemy odpowiednie parametry i on już zajmuje się sztucznym zwiększeniem ilości danych uczących do wejścia sieci. Następnie realizujemy podobnie jak poprzednio uczenie sieci. Po zakończeniu procesu uczenia sieci możemy sprawdzić na zbiorze walidacyjnym, jaki jest w tym momencie skuteczność, dokładność naszej sieci. Widzimy, że jest to około 89,5%, więc całkiem nieźle. Możemy sobie sprawdzić, czy obraz testowy, który przedtem nie został poprzednio rozpoznany, tym razem czy będzie rozpoznawany dobrze. Można zauważyć, że tym razem sieć rozpoznaje nasz obiekt poprawnie. Więc przy pomocy obiektu Image Datastore, tylko tym razem z osobnym zbiorem danych testowych, który ma podobną strukturę jak dane uczące, 5 różnych kategorii obiektów, tylko innych zdjęć tych samych obiektów wykonywanych w troszeczkę odmiennych warunkach. Możemy spróbować zrobić testowanie tej sieci, dokładności tej sieci. Tu warto jeszcze zwrócić uwagę, że obiekt Image Datastore możemy podać mu tak zwaną read function, która będzie się wykonywała przy wczytywaniu każdego z obrazów z tego obiektu Image Datastore. W tym przypadku jest to automatyczna zmiana rozmiaru obrazu, aby dostosować obraz do wejścia sieci. Na obrazie zbiorze testowym mamy dokładność niewiele mniejszą, 87,8%. Przykładowe obrazy rozpoznane poprawnie, również niepoprawnie przez sieć można sobie podejrzeć. Ogólnie podsumowując, widzimy, że dokładność rozpoznawania takiej sieci jest dość duża oraz że udało nam się osiągnąć cel, mianowicie rozpoznawanie naszych własnych klas obiektów. Wróćmy może do prezentacji.
Wykorzystaliśmy w przykładzie obiekty Image Datastore ułatwiające pracę ze zbiorami danych obrazowych. Wykorzystaliśmy technikę Data Augmentation pozwalającą na zwiększenie liczebności zbioru uczącego oraz wykorzystaliśmy Transfer Learning. Gdzie szukać tego przykładu? Przykład możą Państwo znaleźć w dokumentacji MATLABa w kategorii Deep Learning Toolbox. Jest to przykład Transfer Learning using alexnet. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania innych naszych filmów, webinariów, uczestnictwa w szkoleniach, seminariach i konferencjach. Dziękuję za obejrzenie filmu.